Szanowni Państwo, wszyscy się pewnie zastanawiacie, po co komu kolejny kanał na YouTube, po co komu jakiś gość, który gada do kamery. Ale okazuje się, że niestety, ale od dwa tysiące piętnastego roku, od którego pracuję jako agent piłkarski, pomagam młodym piłkarzom, starszym piłkarzom, rozmawiam z wieloma rodzicami, dochodzi do wielu tego typu rozważań, co zrobić, jak zrobić, jak zachować się, kiedy jest oferta pierwszego kontraktu, jak zachować się, kiedy jest możliwość zmiany klubu, jak rozwiązać temat związany ze szko- ze szkołą. Takich i podobnych zagadnień jest naprawdę bardzo dużo i wydaje mi się, że ten kanał powstał z takiej potrzeby po, po wielu setkach wręcz wszystkich rozmów, które przeprowadziłem od tego dwa tysiące piętnastego roku. Widzę, że skala problemu, takiego w cudzysłowie problemu, ale jednak problemu jest dosyć spora. Wy jako rodzice, no niestety nie macie kogo zapytać w tych pierwszych swoich krokach w karierze swojego dziecka, syna, córki, obojętnie nie macie za bardzo kogo zapytać. Ci odważniejsi być może rozmawiają z znajomymi rodzicami, którzy są w podobnej sytuacji, razem coś tam sobie rozmawiacie, radzicie, ale tak naprawdę no to niestety nijak się to ma do zasad, które, które są ważne, do przepisów, które, które działają w piłce, a tym samym jesteście taką, bym powiedział, nie obrażając rzecz jasna nikogo, ale mało wymagającą stroną dla klubów, a te kluby w jakimś stopniu starają się to wykorzystać, co nie świadczy wcale o nich źle, bo one też działają jakby na swoją korzyść, starają się zabezpieczyć przyszłość klubu, dla którego pracują i, i który tworzą być może niejednokrotnie. Dlatego jest to taki różny galimatias, konflikt różnych stron, które mają swój własny interes. W tym wszystkim pomagam ja jako agent. Myślę, że tych przypadków przerobiłem bardzo, bardzo dużo. Myślę, że ktoś, kto w jakikolwiek sposób mnie zna, to doskonale też wie, że tych takich success story na swoim koncie mam też dosyć sporo. Zaczynałem samodzielnie od jakby zbadania, kto w ogóle na Śląsku, bo na Śląsku mieszkam i ze Śląska pochodzę, w roczniku dziewięć siedem nadaje się być może według mnie, według później oceny klubów, kto nadaje się do jakiejś większej kariery. No i tak też się stało, że takie osoby znalazłem. Pomogłem na początku samemu, później pracując już w agencji, doprowadzić do, do pewnych ruchów, transferów, rozwoju tych zawodników małymi kroczkami, u niektórych większymi krokami, ale jakieś tego typu rzeczy na moim koncie są.
Trzeba się tym chwalić, warto się tym chwalić, bo w ślad za tym idzie zawsze jakaś tam renoma, dobre imię, rozpoznawalność, ale o tej rozpoznawalności właśnie chciałem wspomnieć, bo w dzisiejszych czasach zdecydowanie lepiej, korzystniej jest zrobić coś i wpuścić w sieć. Być może trafi do kogoś, komu to może pomóc, być może ktoś w komentarzu o coś zapyta, być może ktoś do mnie napisze na maila, bo akurat jest w takim momencie, gdzie tej pomocy potrzebuje, a ja bardzo chętnie pomogę. Tak więc myślę, że korzystajcie, starajcie się słuchać tego, co mam do przekazania ze zrozumieniem, starajcie się o, o, o jakby lekkie takie powstrzymanie się z, z komentarzem takim na gorąco, bo to już jest jakby pierwsza wskazówka w tej branży, w tej dziedzinie. Emocje zdecydowanie nie są dobrym doradcą. Jest bardzo dużo tematów związanych z piłką, związanych z karierą, związanych z kontraktami, które wymagają jednak bardzo chłodnego spojrzenia. Te emocje trzeba odrzucić. A podejrzewam, że to gdzieś podświadomie u was rodziców jest w głowach, że no, no te emocje są spore, no bo co by nie mówić, jest to wasze dziecko. Stąd też bardzo łatwo o, o podjęcie decyzji na, pod, pod jakimś tam przypływem chwili, a to, to później po, po pół roku, po roku okazuje się, co myśmy to zrobili. Nie jest to za dobre rozwiązanie, no ale niestety kontrakt jest to rodzaj umowy, który łączy strony na dłuższy okres czasu. Nie da się z tego tak sobie wypisać, bo ktoś ma kaprys, bo ktoś zmienił zdanie. Trzeba dokonywać transferów, wypożyczeń. Tu z kolei dochodzi kolejny klub, który może niekoniecznie chciałby ponosić koszta związane z zatrudnianiem zawodników, najczęściej młodych, którzy to no, w tym jakby seniorskim świecie mm, nic jeszcze nie osiągnęli i, i to rodzi kolejne niesnaski, w cudzysłowie konflikty, no i problemy przede wszystkim. I myślę sobie, że akurat na tym kanale mm, będziemy sobie krok po kroku, temat za tematem opowiadać. Moją rolą nie jest dawanie wam złotych rad, złotych środków, bo niestety tego tu nie znajdziecie z bardzo prostej przyczyny. Każdy przypadek jest inny, każdy ma inne potrzeby, każdy ma inne wymagania, każdy też dostaje zazwyczaj inny rodzaj oferty. Wszystko to trzeba przeanalizować. Niektórzy na początku są w miejscu A, inni w podobnym wieku w miejscu B. Mam tu na myśli, jedni są w jakimś bardzo małym klubie, małym ośrodku, inni są już w dużej akademii, czeka ich być może ważniejszy krok. Bardzo jest dużo zmiennych. Chciałbym o tym wszystkim tutaj opowiadać.
Nie mam backgroundu dziennikarskiego, więc być może czasami nie będą to jakieś takie bardzo płynne i wyniosłe opowieści w formie takich mówionych felietonów. Natomiast mam bardzo dużo wiedzy, którą chciałbym się podzielić, a przede wszystkim bardzo też dużo doświadczenia. Jestem obecnie agentem z licencją FIFA. FIFA ponownie wprowadziła egzaminy. Ja startowałem w tej pierwszej edycji, w której na całym świecie, z tego co mi wiadomo, podchodziło blisko cztery tysiące osób. Zdało troszeczkę więcej niż, niż połowa. Później te kolejne egzaminy były tworzone. Ja na szczęście miałem już ze sobą. Niektórzy jakby z naszego podwórka polskiego, moich kolegów, którzy działali wcześniej równorzędnie ze mną, ciągle niestety borykają się z tym egzaminem. I to też jest pewnego rodzaju drogowskaz moim zdaniem. Oczywiście od razu ktoś może mi zarzucić, że fajnie mi się mówi, skoro mam ten egzamin, ktoś inny próbuje, być może pechowo nie zdaje, ale no coś w tym jest. Też nie każdy może być prawnikiem, lekarzem, tylko te osoby, które faktycznie skrupulatnie podchodzą do swoich obowiązków, które coś wiedzą na ten temat, o czym mówią. Później można tak powiedzieć, że rynek to wszystko weryfikuje i tak. Natomiast ja cieszę się, że mam te uprawnienia, zdałem egzamin, jestem licencjonowany zgodnie z najnowszymi przepisami, mogę swobodnie działać i funkcjonować. Dlatego też jestem, myślę, osobą jak najbardziej wiarygodną. Tematy, które tu będą poruszane, dotyczą szeroko pojętej kariery. Jak zwał, tak zwał, być może na tym etapie, kiedy, kiedy zawodnik ma lat czternaście, piętnaście, szesnaście, to tu jeszcze o karierze nie należałoby mówić, aczkolwiek nigdy nie wiadomo, w jakim to kierunku pójdzie, jak to się rozwinie. I myślę sobie, że z jednej strony może nie do końca super istotne jest to, czy się ma w tym okresie agenta, czy nie, ale na pewno bardzo istotne jest to, czy mam wiedzę na ten temat, czy nie. Jeżeli jej nie mam, jeżeli jestem rodzicem, który po prostu wychowuje swoje dziecko i chce, żeby się rozwijało jak najlepiej i chce zrobić wszystko, żeby to dziecko dobrze się rozwijało w tym, co kocha, czyli w tym wypadku w piłce nożnej, ale może to też dotyczyć innych sportów, no to chcecie dać serce na dłoni, jak zawsze, jak wy rodzice, i czasem wam się zdarzy zrobić jakąś głupotę po drodze. To nie jest wasza wina do końca, bo tak jak powiedziałem już wcześniej, wy nie macie de facto miejsc, w których moglibyście tej wiedzy czerpać. I tu mam nadzieję, jakimś tam rozwiązaniem będzie ten kanał, na który serdecznie zapraszam.
Co tu się będzie odbywało? Na początku pewnie dużo będzie takich monologów. Każdy z tych monologów będzie dotyczył konkretnego tematu. Tak jak już mówiłem wcześniej, nie będę starał się dawać Wam recepty i konkretnego rozwiązania, bo tych okoliczności jest bardzo dużo, ale będę się starał przede wszystkim pokazać różne drogi i różne możliwości, różne rozwiązania. Przede wszystkim po to, ażeby Wam pokazać, rodzice, że te możliwości są. One będą dotyczyły czy to spraw kontraktowych, czy to spraw treningowych, klubowych, czy to być może trochę szkoły, edukacji, czy to być może zmian przynależności klubowej, kiedy, jak, dlaczego, kiedy ewentualnie nie. Postaram się Wam wyłożyć za każdym razem od A do Z temat na tyle, ile moja wiedza pozwala i na tyle, ile ja sam mam doświadczenia, nim się podzielę. Z biegiem czasu bardzo by mi też zależało, żeby na tym kanale pojawiły się treści pewnie w formie jakiejś rozmowy z gościem zaproszonym, może nazwijmy to wywiadu, a chciałbym celować w osoby, które wy też napotkacie podczas swojej drogi, na swojej ścieżce. To znaczy, począwszy od trenera, ale chciałbym to rozbić na trenera w małym ośrodku, w klubie, no jednak amatorskim. Chciałbym pokazać, jak na zawodników patrzy trener z akademii średniej, z akademii dużej, bardzo rozpoznawalnej. Chciałbym pokazać, jak na to wszystko patrzy dyrektor akademii. Chciałbym pokazać, jak na to wszystko patrzy na przykład scout jakiegoś klubu, jak na to patrzy dyrektor sportowy, znowu z rozróżnieniem klub powiedzmy w trzeciej lidze, w drugiej lidze, w pierwszej lidze. Też zależnie od tego, kto będzie miał ochotę mi w tym wszystkim pomóc, kto będzie miał ochotę się troszeczkę uzewnętrznić i trochę wam takich tipów sprzedać, bo co by nie mówić, gorąco wierzę w to, że poprzez edukację, poprzez e, zdradzenie być może w cudzysłowie e, wielu informacji, przepisów, wielu spojrzeń z różnych stron, wszyscy wspólnie jako osoby, które tą piłkę kochają, będziemy potrafili wydobyć z tego wszystkiego jeszcze więcej. Być może ktoś za chwilę napisze, że to jest kompletnie złudne i abstrakcyjne marzenie.
Ale ja w to wierzę, że tak jest. Ja wierzę w to, że jeżeli rodzice będą mm, wyedukowanymi partnerami do rozmów z klubem, to ten klub też nie będzie działał na takiej zasadzie, a podpiszmy kontrakt za najniższą możliwą przewidzianą w uchwale kwotę, zobaczymy, co z tego wyjdzie, będziemy się martwić później. Efekt niejednokrotnie jest taki, że tych zawodników jest bardzo wielu w tych klubach, ciężko jest się wydostać, miejsc na boisku jest tylko jedenaście, ten nie gra, ten coś tam ma problem, ten by chciał odejść, ale nie może. Nikomu to nie służy moim zdaniem. Chciałbym, żebyśmy lepiej w klubach potrafili ocenić potencjał i nie bali się nawet, bym tak powiedział, żeby tych zawodników odpuścić niejednokrotnie, dać im szansę przejść do być może mniejszego ośrodka, gdzie będą jednym z lepszych zawodników, a w ten sposób się też rozwiną, albo w młodym wieku, jeżeli jakby sylwetka i, i, i fizyczność pozwala, zaczęli już swoje pierwsze kroki stawiać w piłce seniorskiej, no bo znowu, co by nie mówić, docelowo to i tak każdy z tych piłkarzy czy piłkarek będzie grał i będzie chciał grać w seniorach. A może z czasem, ale to też wiele zależy od Was, czy, czy faktycznie z jakimś odbiorem się te moje nagrania zejdą. Być może rzucimy tu jakąś perspektywę też zagraniczną. Nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. Dowiemy się, jak to wygląda ten proces selekcyjny, na co zwracałem uwagę za granicą, ale od razu też mówię, wielu z Was, rodziców, ma też takie podejście, ażeby jak nie w Polsce, to wyjada za granicę. Jasne, natomiast musicie o tym pamiętać, od samego początku to powiem, że wyobraźcie sobie, że w każdym z tych krajów, które macie na myśli, tam też są osoby w takiej samej sytuacji jak wy. Też jest mnóstwo młodych, głodnych zawodników. W krajach zachodniej Europy jest też bardzo wielu zawodników takich w cudzysłowie z importu, przyjezdnych, gdzie z różnych przyczyn rodzice zmienili kraj swojego pobytu. Te dzieci też grają w piłkę, też się rozwijają i na wasze nieszczęście z reguły w krajach większych, bardziej rozwiniętych, szczególnie piłkarsko od nas, tych zawodników jest zdecydowanie więcej niż w Polsce. To musicie wiedzieć. To, to tu nie ma co wymyślać, nie ma co opowiadać bajek. Tak to jest i, i tak to pewnie jeszcze będzie. Ale na polskim rynku też się da. Liczne przypadki pokazują. Natomiast co trzeba robić? No przede wszystkim trzeba się na sto procent zawsze angażować. Trzeba um, grać dobrze, dobrze trenować, pokazać trochę charakteru, no bo to jest kolejna sprawa.
Wielu z Was, rodziców, twierdzi, że dziecko dobrze gra, a jednak w zespole nie funkcjonuje, no ale być może jest to taki typ trochę introwertyka, być może jest to osoba cicha, skromna, spokojna, co niestety też w sportach zespołowych nie pomaga, ale można w jakiś sposób na to wpłynąć. O tym, mam nadzieję, też sobie poopowiadamy. Gorąco Was zachęcam, żebyście zostali na dłużej, przyglądali się temu wszystkiemu. Ja postaram się w miarę możliwości te komentarze czytać. Pewnie z czasem zrobimy sobie jakieś Q and A. Być może dojdzie do tego, że zrobimy sobie jakiś webinar zamknięty, gdzie będzie jeszcze więcej swobody, jeszcze więcej bliskiego kontaktu i wtedy ja w jakiś sposób się przyczynię do pogłębiania waszej wiedzy. Tak więc jeszcze raz, trochę się stresuję, nie jest to dla mnie chleb powszedni takie mówienie do kamery, ale bardzo, bardzo długo już z tym żyłem i chciałem coś takiego zrobić, więc jeszcze raz bardzo Was zapraszam do, do, do śledzenia, do oglądania, do komentowania. Wszystkiego dobrego, ze sportowym pozdrowieniem. Do zobaczenia w następnych odcinkach.